Śmigamy wiślańską trasą rowerową ze Skoczowa, czy tam powiedzmy z końca Skoczowa do Ustronia, a może i dalej, może do Wisły. Przed nami Czantoria, mała Czantoria po prawej i duża Czantoria przed nami. Zobaczymy, może za chwilę się pojawi wieża przy górnej stacji wyciągu krzesełkowego. Jeszcze chwilę i będzie widać. A, znaczy ja widzę. Czy na filmie będzie widać, to jest pytanie za sto punktów. Ale na pewno będzie widać, jak podjedziemy bliżej. Po przejechaniu ośmiu kilometrów postój przy stacji kolejki na Czantorię. No już minęliśmy Ustroń Polanę, zresztą to było widać przy okazji postoju. Teraz spróbujemy dojechać do Wisły. Jedziemy? Chyba nie. Wisła. Drogowskaz w lewo. No to jedziemy w lewo. Chyba że to była rzeka Wisła, która też się pojawiła tu na zakręcie.
Zrobimy cięcie i poczekamy na kolejne ciekawe miejsca. Wjechaliśmy do Wisły i teraz jest przejazd na drugą stronę. Prze- przejechaliśmy mostem nad Wisłą i teraz śmigamy. Teraz wjeżdżamy chyba na gotową ścieżkę rowerową przez Wisłę. Znaczy przez miejscowość Wisła. Zbliżamy się chyba już powoli do tego szeroko pojętego centrum Wisły. Tam już widać hotel Gołębiewski. No to już będzie początek centrum. Piękna droga. <laughs> Nie trzeba się z autami tu przepychać. Rzeka sobie płynie. Jeżeli, a tu już widać kościół. No to już jest rzeczywiście. Dojeżdżamy do centrum. Cel w zasadzie osiągnięty. Hotel Gołębiewski po lewej stronie. Przejeżdżamy przez Wisłę. Tam jakiś kościół w centrum Wisły, jeżeli tak to można powiedzieć. A tam chyba idzie ścieżka rowerowa, na tamtą trzeba wjechać. No to cięcie. Jan Sztwiertnia. Kom... Co miał? Sztwiertnia. Wisła. To jeszcze rzut oka.
Na scenę w amfiteatrze. Tydzień Kultury Beskidzkiej. Przystanek na ścieżce rowerowej już w Ustroniu. Koło ładnej ławki. To jest naprawdę ładna ławka. Nie wiem, czy to się nadaje do leżenia teraz o tej porze roku, ale spróbujemy. Mokre nie jest, także oj, oj, oj. Można się, można się zrelaksować z widokiem na Wisłę i naprawdę ładny most w kierunku Równicy prowadzący Jaszowca.